A dzisiaj naszym gościem Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Trwa posiedzenie Sejmu, to my trochę o polityce porozmawiajmy na początek. W dniu wczorajszym ustawa o ubezpieczeniach eksportowych została przyjęta w pierwszym czytaniu. Jak zaznacza Jadwiga Emilewicz, to pierwsze ustawowe rozwiązanie pozwalające inwestować polskim przedsiębiorcom na Ukrainie. Pan to potwierdza? W końcu coś się ruszyło w sprawie wsparcia polskich przedsiębiorców, którzy chcą działać na Ukrainie.
Znaczy tutaj yy, obok tego wydarzenia, które miało miejsce i wrzucenia tej ustawy rzeczy, której, która nie ma nic wspólnego z przedmiotem tej ustawy, co wszyscy uważają, że jest absolutnie skandaliczne i takie to jest, no to sama ustawa o K U K E i to prowadziła, doprowadziła pani Emilewicz teraz, mam nadzieję, do szczęśliwego końca. No to jest konieczne, żeby takie inwestycje polskie zaistniały, ale do tego to jeszcze jest, bym powiedział, dość daleka droga, tak? No bo to jest, te inwestycje na Ukrainie to jest e, kilka takich różnych obszarów, zupełnie często powiązanych ze sobą, często nie. No, głównym, jeżeli mówimy o tych wielkich inwestycjach, no to musi się skończyć wojna, to jest pierwszy warunek. I drugie, Ukraina też musi rozwiązać parę swoich problemów z sądownictwem, z korupcją i z jakimiś innymi rzeczami. Wtedy te inwestycje platformowe tak zwane, czy przez G siedem, czy przez Bank Światowy, czy przez inne jakieś instytucje, być może coś będzie też utworzone, Polska też nad czymś tam pracuje, przez jakieś fundusze, no to wtedy, wtedy to się zacznie. Trudno określić, jaki będzie udział polskich przedsiębiorstw w tych inwestycjach platformowych. Wydaje mi się, że do tego to czas jeszcze długi, bo warunkiem takim koniecznym tak naprawdę, żeby się to skończyło, żeby to się zaczęło, przepraszam, jest skończenie się wojny. Natomiast no, w tej chwili można już cały szereg biznesów robić i polscy przedsiębiorcy sporo robią. To znaczy w tej chwili no, handel mamy bardzo, to się bardzo rozwija pomiędzy Polską a Ukrainą i jest to dobre miejsce, dobre miejsce w tej chwili do sprzedawania naszych produktów. Ja ostatnio, jak byłem miesiąc, półtora miesiąca temu w Kijowie, jak szedłem do sklepu spożywczego, to się bardzo zdziwiłem, bo co prawda produkty polskie tam były zawsze jakoś tam obecne, mniej lub bardziej. Natomiast w tej chwili no to one zdominowały jakby, czy, czy ten handel został nimi zdominowany, więc ten handel taki, czy materiałami budowlanymi, czy różnymi innymi, szczególnie na zachodzie, na zachodniej Ukrainie, gdzie wojny nie ma, No to on już ma miejsce. Ja bardzo zachęcam wszystkich przedsiębiorców, żeby w tym uczestniczyli. My oficjalnie otwieramy w przyszłym tygodniu biura takie doradcze, i, i, które będą służyły pomocą w Łucku, we Lwowie i, i w Winnicy, i one obejmują teren ośmiu obwodów tej zachodniej Ukrainy, czyli jakby tam, gdzie wojny nie ma. Więc te rzeczy handlowe, wydaje mi się, że polscy przedsiębiorcy powinni się skupić w tej chwili, w moim przekonaniu, na dwóch rzeczach. Pierwsze to handel, drugie to pozyskiwanie informacji, gdyby rzeczywiście chcieli prowadzić jakieś inwestycje trwałe, na które w tej chwili no, nie ma co się oszukiwać, jeszcze za wcześnie. Dopóki się wojna nie skończy, to ich nie będzie i nie ma, nie ma co tutaj mydlić sobie oczu. Jedyne poważne transakcje, jakie mają miejsce na Ukrainie w tej chwili, takie twarde, no to jest handel ziemią, które prowadzą fundusze spekulacyjne, fundusze inwestycyjne o charakterze spekulacyjnym, którzy po prostu kupują, kupują jakieś gigantyczne ilości ziemi na Ukrainie i to jest jedyne realnie, co się w tej chwili dzieje. Mamy do czynienia oczywiście też jakieś relokacje. Du- dużo biznesów się relokuje ukraińskich wewnątrz Ukrainy, ze wschodu, ze wschodu na Wołyń Ukrainy, czy ze wschodu na Zakarpacie. Przenoszą tam czy część, czy całość produkcji. W tym też są zachodnie firmy, które, które miały jakieś fabryczki tam, czy fabryki na wschodzie i się przenoszą, ale jeżeli chodzi o te nowe inwestycje, no to bez zakończenia wojny, no to trudno tam od kogokolwiek oczekiwać. Znaczy w ogóle no, to jest mało realne, no najpierw musi się skończyć wojna.
I najpierw dopiero wtedy będzie można inwestować. Chociaż jak słuchałem niektórych pana prezesa wypowiedzi, to pan prezes mówił, że Polska traci czas, że chociażby Niemcy są już obecni, a Polska śpi. No i też znalazłem takiego tweeta, który wskazywałby, że od kiedy do rządu weszła Jadwiga Emilewicz i ma się tym właśnie zajmować, to jakby było lepiej, ale nie wiem, czy ta, czy, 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 czy ta opinia się zweryfikowała negatywnie na przykład.
No tak, tak, no bo wcze-
Jak to wygląda obecnie?
nie, nie zweryfikowała się. Wcześniej no to było to rozproszone jakby po, po różnych, po różnych resortach. W tej chwili zostało to spięte i dość energicznie, energicznie jest ogarniane przez panią minister, która też ma jakby do tego realistyczne podejście i to jest dobrze i, i, i rozmawiałem z nią, więc rozumiem, co tam się dzieje, co, co niektórzy polscy politycy to różnie z tym bywa, z ich wyobrażeniem o tym, co tam realnie ma miejsce. Także ja uważam, jeżeli chodzi o polski rząd, to, to, to ta polityka w zakresie gospodarki, ona jest prowadzona, prowadzona dobrze. Było pewne, pewien taki okres marazmu, który ja krytykowałem, ale to ruszyło. No przede wszystkim kluczowe są, kluczowe są ta właśnie ustawa o K U K E, o tych ubezpieczeniach, bo bez tego no to trudno cokolwiek, tam przecież samochodu nie można nawet ubezpieczyć w tej chwili, nie, nie ma takiej możliwości, więc ta ustawa o K U K E i jakiś taki zalążkowy fundusz inwestycyjny, który według mojej wiedzy e, polski, który według mojej wiedzy mm, jesienią e, ma się pojawić. E, I są różnego rodzaju inne też instrumenty, które, które są w B, B, w B G K czy w P F R-ze. Także tu polski rząd generalnie w moim przekonaniu spełnia swoją rolę i jest to, jest to zrobione, jeżeli dojdzie te K U K E i ten fundusz, to już więcej za wiele, więcej za wiele nie można zrobić. Reszta jest w polskich przedsiębiorcach, z których niestety część zachowuje się, jakby czekała na jakąś mannę z nieba. Ja spotkałem się z jakimiś zupełnie kuriozalnymi, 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 <laughs> przepraszam, przepraszam, oczekiwaniami, że ktoś im za te inwestycje będzie płacił.
Zalnymi, kuriozalnymi.
No to komuś się chyba coś pomyliło z pandemią, chociaż Ruscy i pandemia to dla mnie jedno i to samo, ale e, może dlatego się ludzie mylą. No nikt nikomu nie będzie płacił za to, że on łaskawie zainwestuje, tak? Zobaczymy. No my mamy problem pewien taki natury systemowej jako Polska i polski biznes, że jesteśmy za dużym e, krajem, e, żeby musieć koniecznie wychodzić za granicę. Jak ktoś ma biznes, to może se nigdzie ani za Bug, ani za Odrę nie wysadzać nosa i będzie mu się tutaj dobrze żyło. Nie. A z drugiej strony za małym, e, żeby mieć te, taki gen imperialny i być, po prostu mieć w genach ekspansję na inne kraje. I to jest taka nasza słabość, która, która często się bardzo pojawia. Nie wiem, czy to się da kiedyś zwalczyć, czy nie, ale firmy często polskie, mimo że mają ku temu potencjał i mają pieniądze, często za granicę wychodzić nie chcą. Jak będzie z tymi inwestycjami na Ukrainie? Trudno mi powiedzieć. Na pewno przemysł, widać kilka przemysłów, które, które w zakresie tego handlu, przede wszystkim przetwórstwo spożywcze, które wykorzystuje w moim przekonaniu swoją szansę, bo Mamy tutaj tą korzystną sytuację, że my mamy bardzo mocno rozwinięty ten nasz przemysł przetwórczy. Jesteśmy jednym z liderów europejskich w tym zakresie i powiedzmy sobie szczerze, zalewamy naszymi produktami całą Ukrainę. No ale jest jeszcze budowlanka, cały szereg innych rzeczy, które możemy robić. No, jak to, jak to ostatecznie będzie, no to, to będzie możliwe, pewnie można to podsumować, jak się pewne rzeczy wydarzą. Ja zachęcam do dwóch rzeczy, bo dwie rzeczy można w tej chwili zdecydowanie w sposób bezpieczny robić. Pierwsze to jest handel, drugie to jest zbieranie, jeżeli ktoś myśli o inwestycjach trwałych, to jest zbieranie informacji, szukanie partnerów różnego rodzaju w różnym zakresie i pod różnym poziomem szczegółowości, finansowania studia wykonalności dla różnego rodzaju projektów. Jeżeli ktoś chce tam coś poważniejszego zainwestować, to powinien być gotowy, żeby to szybko zrobić, jeżeli warunki, warunki ku temu pozwolą, a nie dopiero wtedy, bo wtedy już będzie za późno, jak, jak ktoś, nie wiem, wojna się skończy i tam się jakoś to ustabilizuje i ktoś się wtedy zacznie <laughs> rozglądać, to będzie za późno, no, tym bardziej, że jest najazd na Ukrainę. Na świecie generalnie no, nie było dużej wojny przez wiele lat. Jest bardzo dużo pieniędzy. Jest bardzo dużo pieniędzy. I te...
Które gdzieś trzeba intratnie zainwestować. To, panie prezesie, żeby już tylko na tym jednym wątku naszą rozmowę skończyć ukraińskim, powiedział pan o tej spekulacji ukraińską ziemią, że tu jest obrót.
Tak.
Kto spekuluje, jaki jest wolumen, jak chce władze Ukrainy, trwa jakiś wielki handel, wielki targ nad ukraińskim czarnoziemem?
Eee, to jest działalność funduszy spekulacyjnych. Z mojej wiedzy to mniej więcej trzydzieści do czterdziestu procent, trzydzieści do czterdziestu procent wielkich agrozawodów, bo to, to nie jest tak, że ktoś kupuje ziemię, to ktoś kupuje firmę od jakiegoś oligarchy, który miał na przykład siedemdziesiąt tysięcy hektarów ziemi, tak? I on przejmuje taką firmę. I są to fundusze spekulacyjne międzynarodowe z siedzibami tam w różnych krajach typu tam Luksemburg czy coś w tym rodzaju. I to nie są przedsiębiorstwa, które chcą prowadzić działalność rolną, tylko którzy chcą kupić ziemię, ją zaparkować i jak się skończy wojna, to ją z wielkim zyskiem odsprzedać, a ci oligarchowie uznają, że chcą się po angielsku skeszować <laughs> z tego, czyli wziąć pieniądze, wziąć gotówkę i sobie wyjechać, nie wiem, na, bale, na Baleary czy gdzieś tam.
I do Montenegro.
A no to, ale to jest o tyle, o tyle dobre i pozytywne, że spekulanci wierzą w zwycięstwo Ukrainy. No to to jest pozytywne. <laughs>
To jest, no nie wiem, czy pozytywne za to władze ukraińskie, na to, że, że nagle tutaj oligarchowie sprzedają ziemię, bo to, jak rozumiem, chodzi o dziesiątki tysięcy hektarów najbardziej żyznej ziemi ornej na świecie.
No tak, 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 oczywiście. No tutaj to, tutaj to temu trzeba, Polska musi wypracować wokół tego strategię. Obecna strategia histerii moim zdaniem doprowadzi rzeczywiście polskie rolnictwo do upadku, bo spotkamy się z tymi produktami na rynkach docelowych, a nie poprzez, <laughs> bo jak ktoś myśli, że jak się zakaże tu wwozu czegoś do Polski, to to nie wyjedzie z Ukrainy. To jest nieprawda, jedenaście procent zboża przez Polskę wyjechało z Ukrainy, a prawie dziewięćdziesiąt procent innymi kanałami. I po prostu zderzymy się z tymi produktami na rynkach docelowych, gdzie okaże się, że po przetworzeniu one są trzydzieści procent droższe od naszych i wtedy będzie dopiero płacz. Trzeba to traktować jako szansę, jako zagrożenie i widzieć szansę w przetwórstwie, a nie w najmniej dochodowym w tym całym łańcuchu dostaw procesie produkcji tego. No ale tego to się chyba nie da powstrzymać, bo ci mali rolnicy w Polsce są siłą polityczną i trzeba spełniać ich wszelkie żądania. No to efekt tego będzie taki, że będzie zderzenie z tanimi ukraińskimi przetworzonymi produktami na rynkach docelowych.
Powiedział Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Panie prezesie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, do widzenia.
To powiedział prezes na koniec Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, na koniec Kuriera Ekonomicznego.